Naszym gościem jest Piotr Pytlakowski, autor książki Królowa mafii. Panie Piotrze, jak to się stało, że Monika Banasiak, dziewczyna z dobrego domu, wykształcona, stała się Słowikową?
Widocznie takie było przeznaczenie tej wtedy dziewczyny, że na jej drodze stanął słynny później gangster Słowik, że się w nim zakochała, że wyszła za niego za mąż i że potem przez długie lata była uważana za królową mafii.
A jak pan myśli, nie wiem, czy to pytanie do pana, ale skąd sukces książek mafijnych, że tak powiem, w Polsce?
Sam się nad tym zastanawiam, ale nie narzekam. Piszę o tej tematyce, więc cieszy mnie to, że jest zapotrzebowanie czytelników na taki gatunek. Ja myślę, że to też jest naturalne, że po prostu ludzi ciekawi taka strona życia mniej znana, tajemnicza, trochę mm,
Co nas w takich postaciach najbardziej pociąga?
bałbym się powiedzieć, że zło. Mam nadzieję, że nie, ale te postacie są wielowymiarowe, to nie są postacie czarno-białe. Ludzi interesuje, jak się domyślam, motywacja, dlaczego ktoś idzie tą drogą, chociaż mógłby inną, bo na przykład jest wykształcony. To często są ludzie z wyższymi studiami, z dobrymi zawodami, a wybierają taką drogę na skróty. To jest ciekawe, dlaczego ludzie sami yy, idą w złą stronę, wiedząc, że mają do wyboru dobrą. Czasem się nawracają, ale nierzadko jest to już za późno.
A czy coś pana w e, bohaterce zaskoczyło?
Tak, spodziewałem się bardziej zamkniętej osoby, a Monika Banasiak jest kobietą bardzo otwartą. Właściwie nie ma tematów tabu dla niej. Ma taką potrzebę ekspiacji, opowieści o czymś, co być może przez, przez lata trzymała w sobie, ale jednocześnie są pewne rejony, których nie porusza, no między innymi dlatego, że jest ciągle oskarżona, toczy się proces karny, więc ze względów procesowych pewnych spraw nie, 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 nie mogła o pewnych sprawach opowiadać.
Bardzo dziękuję.
Ja dziękuję.
Więcej na w w w kropka nexto kropka p l.